Jestem Kamil. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o największym evencie w Clash Royale. To był największy event w Clash Royale. Dodano, Supercell dodał różne ciekawostki. Za każde 50 pucharków dostaje się nagrody. Tutaj się dostaje barbarianków i to. Za każde 50 pucharków dostaje się skrzynki albo jakieś gemy, karty. Ja na razie jestem na arenie piątej i miałem... Nie, a na arenie szóstej i mamy do tego 1663 pucharki. Są trzy oferty z mojej areny szóstej. No i dodano też, było też, nagrywał to Szyczu CR, na pewno go kojarzycie, on najbardziej jest najlepszym moim youtuberem Clash Royale'owym. No i dodali Dragon Hunt Challenge. To o to chodzi, że tam jest jedna kula i trzeba ją zniszczyć. No i dodali też Global Tournament, ale jest dopiero 9 levelu, ja jeszcze nie mogę grać. Jeszcze dodali Complete the Hunt. No i tak. I może zaczniemy grać, zagramy sobie arenkę. No i ja mam taki deck, bardzo fajny. Ten drugi mam taki, a tu mam taki. To bardziej to był na taki challenge. Dobra. Nie mam żadnej legendy, bo jeszcze nie mam, no nie mi się nie wylosowała. I za niedługo będzie legendary często powinno mi się wylosować. Dobrze, to zaczynajmy. Gramy z Alexisem. Nigdy nie zaczynajcie na początku. Najpierw czekaj na ruch przeciwnika. Stawię Hog Ridera. Nie będę marnować Skeleton Army. No właśnie. Na tego, bo pójdzie na Prince'a. On wykorzystał dużo expa, to powinien. O Jezu, miał zapał i mnie zniszczył. A dobra, niech sobie ten Prince poodbija. Lecimy, a nie bac. Nienawidzę tak bac. Bac. Baby Dragon z Witchką obija wieżę. Szkieletki też trochę obiją tej wieży. Dobra. Wystawię Gianta.
No właśnie, wystawił. Wystawię to, bo będzie mieć zapa. Tam jest zniszczy wieżę, ale to nie szkodzi nic. Lecimy. Dobra. Zobaczę, czy będzie szkieleton armia, tak to o Jezu, puszczę tak, pyk. Mamy zniszczoną wieżę. Nie było pisze. Wystawię Gianta. O nie, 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 nie. Wystawię Gianta, tutaj 118 HP mi zostało. Nie martwmy się. Zawsze grajmy do końca, nigdy się nie poddajemy. I teraz polecimy. Tutaj damy jeszcze tej Walkirię. I przegrał. O Jezu, myślałem, że jeszcze przegrał, ale nie przegrał, ale już było blisko. Polecę jeszcze tutaj z Princem i Baby Dragonem, już powinienem wygrać. Bo tutaj takie strzałki, żeby... No i wygrałem. Super. Dostałem tego. Silver Chesta. To ja sobie go otworzę. Może na następny odcinek, jak wbijecie tutaj pod tym filmem tyle wyświetleń, ile było pod Pixel Gunem ze 7 i zostawcie subskrypcję, żeby było mi miło i wtedy zrobię dla was odcinek jeszcze raz z Clash Royale. Emotki mam tylko takie. Jeszcze bardzo dużo mi brakuje, ale jeszcze brakuje mi 60, ale ja bardziej emotek nie używam.
Ten mam, ten deck był taki na challenge, bo był taki challenge, w którym musiałem mieć najdroższy deck, żeby to było dwa razy Elixir Challenge. To był taki deck, który testowałem i tu jest deck, którym gram na co dzień. Nie fajnie, że da się tym grać. No właśnie, jestem w klanie Giry Podlaskie. Największy typ ma Arich 123, ma 4990 pucharków. Jeszcze nie mam 8 levelu, to zazwyczaj nie będę ten. Nie będę zazwyczaj mieć ten. Dobra, jeszcze zróbmy kilka walek i zaraz kończę odcinek, bo mi brakuje do Golden Chest tak trochę pucharków, to od razu otworzę na odcinku. Może coś fajnego wypadnie. Zobaczymy, co wystawi pierwszy. Hog Riderem gra, to od razu wystawię to. Trochę ryzykuję, bo jeszcze może mieć tego, ale nie widzę. Tu mam minionki. Minionki to wolno sobie zabić Baby Dragonem, jak tam kto chce. Ja tutaj rzucę strzałki. Rzucę tutaj Prince'a. Powinien ten Baby Dragon sprzątnąć szkieletki, jak mu ktoś by dał. No i właśnie, sprzątnij szkieletki. Tego Wizarda wiedzie, to... No to właśnie. I obijemy wieżyczkę dużo. Obijemy strasznie wieżę. Dobra, fajnie. Dobra, robimy kolejny atak, ale najpierw zobaczymy, czy on pierwszy wystawi. Pójdę z witchką na razie. I popatrzę, żeby miał dużo eliksiru. 7 na 8 wystawię. I wystawię na 5 to. I robimy bardzo dużo. Obronił się nawet dobrze. Dobra, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze nie zniszczył wieży, ale już zaraz zniszczymy. Dobra, jedziemy. Szkieton armia. Szkieton armia. Tutaj źle dałem, bo nie dałem tutaj. O Jezu, będzie ubijać wieżę strasznie. Jezu, o Jezu, nie, Hog Rider będzie za bardzo ubijać wieżę.
Jeszcze dam tutaj uliczkę, żeby zrobić fajny atak. Dam Prince'a i pójdzie z Prince'em i nie powinny szkieletki mu nic zrobić. Tutaj, tu szkieleton armia, żeby nic nie było. A jeszcze tutaj rzucę takie tutaj strzałki, żeby... No nie przestrzeliłem. No, przestrzeliłem. Właśnie zawsze pamiętajcie, nauczyłem się tego POWPA. To jest też kanał YouTube'owy, żeby stawiać jednostki przed, bo inne jednostki idą i nie możecie trafić spelami. I tu będzie nie przegra. I przegrałem. Idealnie. Wygrałem, zdobyłem 33 pucharki. A jeszcze w questach mam Mega Lightning Chest, jak coś. Oj, super. Mamy collect, mamy Golden Chest, to zobaczymy. 303 golda. Skeleton Barrel. 14 archerek. Fireball i Epic Giant Skeleton. Dobrze, to pa, pa, pa.